Witam Was bardzo serdecznie. W tym odcinku pokażę Wam świetne gadżety dla zwierząt, które można kupić w sklepie IKEA. Dlatego już za chwilę ruszamy na wspólny spacer po sklepie IKEA. Obejrzymy, jakie nowości IKEA przygotowała dla naszych psów i kotów. Zapraszam. I oto pierwsza z prezentowanych dziś nowości. Jest to domek dla kotka wykonany z filcu, kosztuje prawie siedemdziesiąt złotych. Domek można łatwo rozłożyć i od razu używać. Montaż nie wymaga śrub ani narzędzi. Jego wymiary to czterdzieści trzy centymetry wysokości, a podstawa to prostokąt o wymiarach czterdzieści na trzydzieści sześć centymetrów. Myślę, że każdy kotek ucieszy się z takiego małego, przytulnego domku w kształcie namiotu. Ten designerski gadżet o uroczym wyglądzie w stylu Japandi to nic innego jak po prostu drapak dla kotka. Kosztuje sto dwadzieścia dziewięć złotych. Wymiary to pięćdziesiąt jeden centymetrów wysokości, trzydzieści cztery szerokości i dwanaście głębokości. Poduszka dla zwierząt dostępna jest w trzech rozmiarach. Pierwszy to trzydzieści trzy na trzydzieści osiem centymetrów za prawie osiemnaście złotych. Drugi to czterdzieści osiem na siedemdziesiąt pięć centymetrów za prawie pięćdziesiąt złotych. I trzeci sześćdziesiąt cztery na sto dwa centymetry za prawie osiemdziesiąt złotych. Pokrycie można zdjąć i wyprać w pralce, dzięki czemu produkt bardzo łatwo utrzymać w czystości. Miękka zabawka dla psa za prawie dwadzieścia pięć złotych. Ta miękka zabawka dla psa jest bardzo łatwa do utrzymania w czystości, ponieważ można ją prać w pralce. Trzy miseczki dla zwierząt o różnych kolorach i rozmiarach. Te kamionkowe miski są solidne, trwałe i nadają się idealnie do codziennego użytku. Miskę można przechowywać w lodówce, jeśli na przykład zostały w niej resztki jedzenia, ale można też myć ją w zmywarce. Najmniejsza z niebieskim wnętrzem ma jedenaście centymetrów średnicy i kosztuje osiemnaście złotych. Troszkę większa ma piętnaście centymetrów średnicy i kosztuje dwadzieścia pięć złotych, natomiast największa, ta z zielonym wnętrzem, ma dziewiętnaście centymetrów średnicy, a kosztuje prawie trzydzieści pięć złotych.
Legowisko dla kotka lub małego pieska wykonane ze sztucznego futerka. Takie sztuczne futerko jest nie tylko miłe i przyjemne w dotyku, ale też wytrzymałe, wygodne i bardzo łatwe do utrzymania w czystości, ponieważ wewnętrzną poduchę i legowisko można prać osobno w pralce i suszyć. Dostępne jest w dwóch rozmiarach. Rozmiar S ma czterdzieści pięć centymetrów średnicy i kosztuje prawie sześćdziesiąt złotych. Natomiast rozmiar M dla troszkę większych piesków, średnica sześćdziesiąt pięć centymetrów i kosztuje prawie sto złotych. Przytulny, bezpieczny i estetyczny domek dla kotka. Jego wymiary to pięćdziesiąt trzy centymetry wysokości, czterdzieści dwa na trzydzieści sześć centymetrów podstawa. Domek wykonany jest z ratanu i jest bardzo łatwy do przenoszenia. Dla jeszcze większego komfortu można go uzupełnić miękką poduszką. Kosztuje dwieście czterdzieści dziewięć złotych. Prawda, że świetnie się prezentuje? Kolejna nowość to mata węchowa dla psa. Kosztuje prawie sto złotych. W takiej macie można ukryć suche jedzenie albo smakołyki i pozwolić, by pies je znalazł. Jest to zabawa, po której pupil może co prawda będzie troszkę zmęczony, ale na pewno zadowolony, bo po prostu najedzony. Taka zabawa jest dla psa bardzo ważna, bo daje ujście jego naturalnym instynktom, bo każdy pies lubi sobie powęszyć i poszukać jedzenia. Leży to w psiej naturze. Łóżko dla psa bardzo łatwe do utrzymania w czystości, bowiem pokrycie można zdjąć i wyprać w pralce. Antypoślizgowy spód zapewnia stabilne ułożenie na podłodze. Łóżko dostępne jest w dwóch rozmiarach. Rozmiar M ma osiemdziesiąt centymetrów długości i sześćdziesiąt szerokości i kosztuje prawie dwieście złotych, natomiast rozmiar L kosztuje prawie trzysta złotych, a jego wymiary to dziewięćdziesiąt dziewięć na siedemdziesiąt dziewięć centymetrów. Podkładka pod miskę o wymiarach trzydzieści trzy na pięćdziesiąt centymetrów za dziewięć złotych. Jest to podkładka z antypoślizgowym spodem, która pomaga zapanować nad bałaganem i chroni podłogę przed plamami z wody i jedzenia. Stworzy też przytulne miejsce do jedzenia dla Twojego zwierzaka.
Wszystkie koty uwielbiają się chować i polować, a w tym tunelu mogą robić jedno i drugie. Wymiary tunelu to sto dwadzieścia osiem centymetrów długości, a średnica to dwadzieścia pięć centymetrów. Co ciekawe, po zabawie, gdy tunel nie jest potrzebny, można go złożyć na płasko i wygodnie przechowywać. Tunel do zabawy dla kota kosztuje prawie czterdzieści złotych. Znany Wam wszystkim bardzo dobrze mebel, już klasyk z IKEA, to regał Kallax. Kallax ma różne wkłady do swoich półek. Między innymi możecie kupić wkład do Kallaxa, który będzie domkiem dla Waszego kota. Jest to świetne rozwiązanie, bowiem chyba każdy kot lubi skakać po regałach, więc niech i tam ma swój domek. Taki wkład do regału Kallax kosztuje sto dwadzieścia złotych. Można kupić jednak również tańszy wkład za prawie czterdzieści złotych i ten jest wykonany z poliestru. Haczyk w kształcie kotka za siedem złotych. Haczyk to sprytny sposób na uporządkowanie takich rzeczy jak klucze, ubrania czy akcesoria. A to legowisko dla psa z ręcznie plecionego technoratanu, który nie wymaga konserwacji. Jest to materiał bardzo solidny, więc z powodzeniem takie legowisko może stać na zewnątrz. Wymiary: wysokość sześćdziesiąt osiem centymetrów, szerokość sześćdziesiąt trzy centymetry, a głębokość to pięćdziesiąt pięć centymetrów. Kosztuje prawie pięćset złotych. Materiałowy regał na zabawki za siedemdziesiąt dziewięć złotych z powodzeniem może też służyć jako domek dla Twojego kotka. I na koniec pluszowy piesek za trzydzieści złotych dla wszystkich tych, którzy niestety nie mogą sobie pozwolić na prawdziwe zwierzątko. Napiszcie mi koniecznie w komentarzu, jak Wam się podobał ten przegląd i czy być może wypatrzyliście jakiś gadżet dla swoich ukochanych zwierzątek. A my słyszymy się w kolejnym filmie. Nie zapomnijcie o łapce w górę, dajcie subskrypcję. Do usłyszenia.